Witam bardzo serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam tak na szybko zaprezentować bardzo fajne mierniki. Mierniki ze stajni Benninga. Są to mierniki na dobrą sprawę porównywalne z Sanwą, Brymenem czy Flukiem. Ten model po prawej stronie jest prostszy, ale ten po lewej z zupełności może konkurować z najlepszymi modelami Sanwy czy Brymena. I w zupełności też myślę, że może konkurować z Flukiem, z modelami wyższymi. Jest to miernik bardzo dokładny, oferujący w, w zupełności podstawowe zakresy pomiarowe, w takie jak w innych miernikach, ale wzbogacone tutaj o, jak widzicie, inne dodatkowe ciekawe funkcje. Mamy tutaj bardzo fajny o, bar graf, który reaguje bardzo szybko. Sam miernik wyświetla nam cyfry, bodajże dziesięć tysięcy. Jest dokładny, tak jak już wspomniałem wcześniej, i oferuje nam wszystkie na dobrą sprawę, nawet jak widzicie, możemy tutaj sobie zapisywać wyniki pomiarów w środku tego przyrządu. Mamy tutaj także złącze do komunikacji z komputerem. I możemy sobie to zarówno zapisywać w samym mierniku, jak i przesyłać dane do komputera. Tutaj po lewej stronie mamy model prostszy. Ja może o, przejrzę, przejdę na tryb napięcia, dlatego że mamy tutaj sondy wpięte na pomiar napięcia. Może przy okazji tego to od razu sprawdzimy, jak się mierniki zachowują, jeżeli sobie zmienimy właśnie te sondy, nie wyciągniemy sond, zmienimy na pomiar taki, gdzie nie powinien, nie powinny te sondy się tutaj znajdować. Jeżeli chodzi o ten prostszy, to nie spodziewam się, że tutaj się coś stanie. Zresztą widzieliście, nie ma żadnej komunikacji przez miernik, że coś jest nie tak. Zresztą nawet sam wyświetlacz, jak widzicie, jest dużo prostszy. To jest naprawdę bardzo podstawowy model, ale w zupełności wystarczający i całkiem porządnie wykonany. Myślę, że jeżeli znajdziecie ten miernik w takiej cenie, powiedzmy no, do dwustu złotych, myślę, że warto go kupić, dlatego że jest to miernik na lata, jeżeli się będzie o niego dbało. A mamy tutaj pomiar prądu nawet do dwudziestu amperów, jak widzicie, chociaż adnotacja tutaj na dole mamy, że maksymalnie ten prąd może być utrzymywany przez trzydzieści sekund. Mamy tutaj oczywiście bezpiecznik zarówno na tym mniejszym zakresie prądowym dwieście pięćdziesiąt miliamperów i tutaj dwadzieścia amperów. I tak, ten drugi miernik, ten bardziej zaawansowany, jeżeli przełączymy się na zakres pomiaru prądu, mamy informację, że nieprawidłowo są podpięte sondy. I zwróćcie uwagę też na to, że ten, ten piszczyk jest bardzo głośny. Naprawdę, jeżeli ktoś pracuje w jakimś środowisku przy okazji maszyn, które cały czas pracują, silników, to chociażby, nie wiem, pracujących transformatorów, no to ten miernik, ten piszczyk na pewno będzie słyszalny. Mamy też tutaj po lewej stronie podświetlenie, które na dobrą sprawę w tym moim świetle nie, nie jest zbytnio widoczne, ale o, ja sobie tutaj może to o, wyłączę, żebyście to, to zobaczyli, ale naprawdę uwierzcie mi, że to podświetlenie jest bardzo fajne. Ale jak widzicie, jak zgasiłem sobie tę lampę tutaj, to nawet ten miernik po prawej stronie całkiem nieźle nam daje kontrast, te grube cyfry i jest to nawet i całkiem nieźle widoczne. A kolor samego tego podświetlenia równomierne. Z lewej strony mamy tutaj dwie diody, są zauważalne, ale powiedzmy, że samo podświetlenie całego wyświetlacza jest bardzo równe. Fajnie to wygląda. Ok, włączmy sobie z powrotem światło. On jest wyłączany, to światło z powrotem no, przyciskiem. Nie ma tutaj żadnego, powiedzmy, dodatkowego automatyzmu. Możemy sobie zmienić na o, wartości jakieś tam, powiedzmy, maksymalne zmiany. O, na mierzy nam tutaj coś. Częstotliwość. Pokazuje nam w hercach. No, tutaj pomiar przez deltę, czyli w odniesieniu do jakiejś wartości. W tej chwili mamy zakres automatyczny. Patrzcie, pracuje nam tutaj fajnie ten bar graph. Tutaj go z tej strony nie ma. O. No i co? Należy na pewno podkreślić to, jakie mamy tutaj zakresy pomiarowe. Po lewej stronie napięcie stałe przemienne. Tutaj mamy bardziej dokładne w miliwoltach, stałe przemienne. Tutaj mamy pomiar rezystancji i low voltage impedance pewnie, czyli zmianę tym przyciskiem zmieniamy funkcję. L V nam się włączyło, czyli mamy zmianę impedancji wejściowej tego urządzenia. Mamy tutaj także piszczyk i pomiar diody i dalej zakresy, dwa zakresy prądowe, prąd stały i przemienny w miliamperach, prąd stały i przemienny w amperach. Mamy pomiar kondensatorów, mamy częstotliwość oraz wypełnienie i pomiar temperatury w stopniach Celsjusza i Fahrenheita. Natomiast tutaj te zakresy pomiarowe są zdecydowanie prostsze. Mamy prąd przemienny, nie mamy prądu stałego. Mamy napięcie stałe, mamy tutaj prąd stały, tylko że już zdecydowanie niższy tutaj na początku i tutaj na samym końcu mamy na jednym zakresie pomiar przemienny, yy, prąd przemienny do dwudziestu amper. Patrzcie, jak to tutaj jest zbudowane, tylko że przemienne, a nie stałe. Ok, tutaj mamy z lewej strony piszczyk i diodę, no i rezystancję. No tutaj w tym świetle źle to widać, ale mamy tutaj troszkę, o, troszkę słabiej to widoczne, takim kolorem jest to narysowane. Ok, tyle jeżeli chodzi o takie wstępne oględziny. Mierniki obydwa są gabarytowo do siebie bardzo zbliżone, zarówno jeżeli chodzi o wagę. Naprawdę ten jest na dobrą sprawę bardzo bliski, jeżeli chodzi o wagę. Mają bardzo podobne holstery. Wydaje mi się, że nawet mogą mieć te obudowy identyczne i te holstery mogą być wymienne. Mhm, wydaje mi się, że tak. Patrzcie, one są takie same. Mimo tego, że te dwa modele dzieli, myślę, że przedział produkcyjny, jeżeli chodzi o czas, spory. Ciekawe rozwiązanie, że producent w ten sposób zabezpiecza swoje przyrządy. Jeżeli kupiliśmy na przykład partię tych i akurat wycofujemy je, no to holstery będą pasować do nowszej partii. Jest to jakieś ciekawe rozwiązanie producenta. Myślę, że śmiało można tą Sanwę postawić obok tego urządzenia. To urządzenie jest lepsze, jeżeli chodzi o tą Sanwę P C pięć tysięcy, a wiemy, że Sanwa P C pięć tysięcy już w Polsce jest bardziej znana i jest multimetrem bardzo dobrym. Nie znam osoby, która miałaby złe zdanie na temat tej Sanwy. Ok, na chwilę obecną wszystko, na chwilę obecną tyle. Jeżeli chcielibyście zobaczyć pomiary, przykładowe pomiary tym multimetrem, tym w porównaniu na przykład do tej Sanwy, do Brymena, do Fluka? Dajcie znać w komentarzach, chętnie dogram taki filmik, lubię takie testy porównawcze tego typu mierników. Są to mierniki bardzo ciekawe. Te Benningi, zwłaszcza jeżeli chodzi właśnie o to, że one są u nas praktycznie nieznane. A wydaje mi się, że niesłusznie. Oczywiście ceny tych mierników są bardzo różne. Tak jak już wspomniałem, ten można kupić powiedzmy do dwustu złotych jako używany. Ten już jest droższy, można go kupić nowego, ale już chyba produkcja się jakiś czas temu skończyła. Natomiast on trzyma wartość. To jest miernik drogi, raczej do użytku profesjonalnego. Amatora nie będzie, amator nie będzie pewnie miał potrzeby wykorzystywania aż tak drogiego miernika, no natomiast jeżeli ktoś szuka jakiejś alternatywy dla Fluka, Brymena czy Sanwy, no to śmiało można ten miernik polecić, dlatego że on jest po prostu dobry. Polubiłem go, mimo tej oldschoolowej obudowy, to naprawdę miernik robi fajne wrażenie, fajne pierwsze wrażenie. Jeszcze sam nim nie mierzyłem, nie wykorzystywałem go w takiej pracy codziennej, natomiast już widzę, że spodobał mi się i być może spróbuję go zabrać na parę jakichś napraw, na parę akcji, zobaczyć, jak on się rzeczywiście zachowuje w polu. To jest miernik typowo do elektroniki, czyli taki bardziej zaawansowany. Natomiast jeżeli macie taką możliwość, że pracujecie bardziej w automatyce, to ten miernik na pewno się sprawdzi ze względu chociażby na to, że ten test ciągłości jest głośny i nie będzie problemu ze słyszalnością. No a ten oczywiście bardzo fajny, porządny miernik na lata prostszy albo do, na początku naszej przygody z elektroniką, z elektryką. A i jest oczywiście zdecydowanie lepiej wykonany niż te chińskie nasze, powiedzmy, zabawki, które kupujemy, lubimy je, aczkolwiek oczywiście zdajemy sobie sprawę, że są to mierniki jakościowo no jednak gorzej wykonane. Nie są może tak pancerne i odporne na warunki polowe. Te mierniki chińskie to jednak będą bardziej wrażliwe na, powiedzmy, takie surowe traktowanie, czy traktowanie przez nas, powiedzmy takie już bardziej operacyjne, chodzi mi tutaj o błędy popełniane przez nas, przez rutynę, przez niewiedzę, no to ten miernik będzie, myślę, zdecydowanie bardziej odporny niż te chińskie. No natomiast decyzję pozostawiam Wam. Bardzo serdecznie zapraszam Was do komentowania tego filmu, tych mierników. Jeżeli macie ochotę, tak jak powiedziałem, zobaczyć coś więcej, jakieś, nie wiem, może teardown, może chcielibyście zobaczyć, jak w środku te mierniki wyglądają, jak są zbudowane, czy porównać go z innymi miernikami, które widzieliście już na moich filmach. Nie wszystkie jeszcze mam dostępne, bo niektóre, właściwie większość z nich musiałem oddać, ale część z nich mam u siebie na warsztacie, czym mam możliwość wypożyczenia i sprawdzenia, zrobienia takiego testu. Dajcie znać, a tymczasem lajkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.